P patologiczna wieprzowina.
Jestem świnka Jessica. To mój młodszy brat Brian. To moja matka Grażynka. A to mój ojciec Janusz.
Freestyle na rejonie.
Freestyle, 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 freestyle.
Wygram bitwę.
Śnij dalej. Rozjebię was wszystkich, łącznie z tobą.
Zdrowo, Pepo cię pojebało, królowa jest jedna.
Zgadzam się, ale ty aspirujesz co najwyżej na klauna.
Dobra, niech ci będzie, mogą być dwie królowe. Masz!
Słuchaj, słoniu, dziś się sprawdzimy. Poustawiam cię jak te klocki.
Wszyscy cię poskładamy. Na placu zaraz po dzwonku.
Szykuj się na bitwę, długa trąbo. Zobaczysz, jak się freestyluje na rejonie. Ik ostatni do kompletu.
Gnoje, nie chcę słyszeć o żadnych pojedynkach w mojej szkole.
Skoro tak postanowiliście, frajerzy, zapraszam w takiej kolejności. Jebaniutki.
Masz przejebane.
Dawaj na zewnątrz, typie.
Tobie przejebałeś, zjedzą cię na śniadanie. Niemniej życzę powodzenia.
Wyluzuj.
Żeby nie było, że nie ostrzegałam.
Dawaj, kasztanie, ile mamy czekać?
Peppa wraz z grupą mają zamiar pokonać słonia w bitwie na freestyle.
Z tytułem Wielkie chuje w dupę. Będziesz pikał, zablokuję ci komputer.
Lecimy, kurwa, tutaj! Lecimy!
Piękna Krynica, moja ulica.
Spalę tobie płytę główną.
Że dopiero się obudziliście!
Zaczynamy, ale się nie damy, bo to ja kula, który pokazuje wszystko.
I co, frajerze?
No padła kopara, co teraz zrobisz? Faktycznie wysoki poziom tu macie.
W takim razie nie podskakuj.
się wychylać, słoniu?
Bynajmniej nie zamierzam się poddawać.